Dalmierz umożliwi im dokładny pomiar wnętrza. Odchyły od specyfikacji fabrycznej oznaczają przeróbkę.
forty feet.
Sześć metrów.
So no wall, no false walls.
Nie ma podwójnych ścian.
So it looks like the length of the, uh, of the containers is, is correct, forty feet.
Długość się zgadza, sześć metrów. W szparach nic nie ma.
Nothing like shoved inside, like the gaps and stuff, huh?
And there's nothing on the ground.
Na dole też nie.
You're going in?
Wchodzisz? Lee przyjrzy się wnętrzu z bliska.
So we're just checking the frame of the container.
Oglądamy ramę, ściany i dach.
We're checking the walls, the roof, seeing if there's any markings or different sounds, like something could be inside the wall.
Szukamy śladów, sprawdzamy, czy dźwięk się nie zmienia. Opukujemy wnętrze.
So we're just going around tapping.
Wszystko jest w porządku.
Everything seems to be checking out so far.
Przeniesiemy się na dach.
So, but we're gonna continue. We're gonna hop up on the roof a little bit and see if we can see any markings from the outside.
Może z zewnątrz będą jakieś ślady. Ściany kontenerów są wykonane z dwóch warstw blachy falistej. Przestrzeń między nimi wykorzystują przemytnicy.
So right down in this area, this little rack here, is uh, they'll cut out a square here, and then they'll they'll take the narcotics, they'll push it down empty.
Wycinają w tym miejscu otwór i wsuwają narkotyki. Kiedy rama jest wypełniona, wstawiają ten fragment z powrotem, spawają, wygładzają i malują.
And then once all the, uh, the narcotics are in, they'll take that piece that they cut out, they'll put it back in, they'll re-tack weld it, and then they'll smooth it over, sand it, and repaint it to make it look like it was factory.
Blacha wygląda jak nowa. Tym razem nie wykorzystano tej metody.
Now it looks like the container, the structure is, uh, is pretty intact.
Kontener jest nietknięty.
Uh, we checked the sides of the rails.
Sprawdziliśmy ramę.
The, I don't, we don't see any Bondo or anything out of the ordinary.
Nic nie zostało przerobione.
So for now, the structure on top is good to go.
Górna część jest w porządku. W trakcie inspekcji niczego nie znaleziono. Teraz do pracy przystępuje Siri. Użyje trzech milionów receptorów węchowych. Jeśli coś wyczuje, usiądzie. Pies nie reaguje. To znaczy, że kontrabanda jest dobrze ukryta. Agenci dostają wynik prześwietlenia. Wynik rozczarowuje.
So we got the image up. I don't really see any concerns about the frame or anything.
Nie widzę niczego niepokojącego w konstrukcji. Coś może być ukryte w towarze, ale w ścianach nic nie widzę.
Commodity looks hard, so I mean, it could be in there. But as far as I'm concerned, like the frame and stuff, I don't really see anything.
Ramy i ściany kontenera są czyste. Trzecie miejsce wskazane przez informatora to cukier. Trzeba prześwietlić tysiąc worków.